Mam na imię Sylwia, a to jest podcast Literatura japońska. Odcinek czwarty. Makura no Sōshi. Zapiski spod wezgłowia. Dziś ponownie wyruszymy w podróż do epoki Heian, na sam przełom X i XI wieku, ale tym razem czeka nas lżejszy odcinek w bardziej żartobliwym tonie. Przyjrzymy się bliżej dziełu Zapiski spod wezgłowia i na moment pożyjemy życiem Sei Shōnagon, damy dworu, która tworzyła w tym samym czasie co Murasaki Shikibu, o której opowiadałam wam w poprzednim odcinku. W przeciwieństwie do Genji Monogatari, dzięki wydawnictwu Dialog polski przekład Makura no Sōshi jest dostępny. Wszystkie cytowane dziś fragmenty w tłumaczeniu Agnieszki Heuchert będą pochodzić ze wspomnianego wyżej tytułu. Mówi się, że Murasaki Shikibu i Sei Shōnagon rywalizowały ze sobą. W okresie Heian damy dworu wiele czasu spędzały w swoich komnatach i zapewne często się nudziły. Choć od razu zaznaczę, że komnata to niezbyt trafny odpowiednik, ale posługuję się nim z braku lepszego tłumaczenia. W chwilach między oficjalnymi obowiązkami pojawiały się długie okresy oczekiwania i bezczynności, co musiało potęgować uczucie monotonii. Nie trudno sobie zatem wyobrazić, że szeptano o rywalizacji i niechęci między autorkami. Taki dworski serial dostarczał zapewne niezłej rozrywki w chwilach, gdy wszyscy umierali z nudów. Choć oba teksty należą do arcydzieł epoki, różnią się gatunkiem literackim. To bardzo ważne. Opowieść o Genjim, choć oddawała realia życia na dworze, była w dużej mierze rozbudowaną fikcją literacką, natomiast zapiski spod wezgłowia to coś na kształt pamiętnika, zbioru luźnych szkiców, notatek, anegdot i refleksji o charakterze fragmentarycznym. Stanowią najstarszy zachowany przykład gatunku określanego mianem zuihitsu, podług pędzla. Choć samo pojęcie zuihitsu zostało ukute dopiero po napisaniu dzieła. Tekst Shōnagon nie mieścił się bowiem w ramach żadnej z wcześniej znanych kategorii literackich. To cenne źródło dla badaczy zajmujących się kulturą dworską właśnie dlatego, że nie jest dziełem fikcyjnym, a obserwacją prawdziwego życia. Autorka relacjonuje wydarzenia, których była bezpośrednią uczestniczką. Dawno temu pisałam pracę magisterską na temat twórczości Jamesa Joyce'a, dlatego Zuihitsu roboczo nazywam strumieniem świadomości. Odkąd przeczytałam jednak pierwszą japońską powieść, z Joyce'em się rozstałam. On został w Dublinie, a ja poszłam swoją drogą. Brzmi kontrowersyjnie, ale na potrzeby tego odcinka chciałam ująć to dosadnie, By Sei Shōnagon była ze mnie dumna. Autorka zapisków spod wezgłowia była bardzo dobrą obserwatorką. Jej bezpośredniość oraz skłonność do formułowania ostrych, nierzadko krytycznych sądów wskazują na jej silny charakter. Również sposób, w jaki opisuje mężczyzn, pozwala przypuszczać, że była kobietą dosyć wyzwoloną jak na swoje czasy. Mimo to mogłaby nie zyskać naszej sympatii. Przejawiała bowiem pewne skłonności snobistyczne, ale nie powinno nas to dziwić. Autorka żyła w czasach wyjątkowo wybrednej arystokracji. Epoka Heian była okresem względnego spokoju, wojny toczono raczej na wiersze. Naprawdę trudno wskazać inne społeczeństwo, które byłoby równie wysublimowane i które przywiązywałoby równie wielką wagę do sztuki i estetyki. Arystokracja nie przejmowała się jednak losem zwykłych ludzi i pozostawała oderwana od rzeczywistości. W epoce dworskiego przepychu oraz pielęgnowania ideałów estetycznych koncentrowano się przede wszystkim na literaturze, kaligrafii, grze na instrumentach, podczas gdy zainteresowanie światem zewnętrznym było znikome. Beztroskie dni mijały na dworskich zabawach. Organizowano na przykład zawody poetyckie, w ramach których rywalizujące ze sobą grupy tworzyły wiersze na określony temat. Erudycja i biegłość w odczytywaniu odniesień do klasycznych utworów stanowiła ważny element nie tylko takich pojedynków, lecz również codziennych interakcji towarzyskich. Czasem układanie wierszy i odpowiedzi na nie nie przychodziło łatwo. Bywało, że zabawa w poezję bardziej przypominała sprawdzian, a jedno potknięcie, jeden zbyt nudny wers mógł kosztować nas dobre imię. Inną popularną rozrywką były turnieje zapachowe. Kontakt twarzą w twarz między kobietą a mężczyzną był rzadkością. Kobiety, jak wspominałam, często pozostawały w półmroku swoich komnat. Ukrywały się za wachlarzami i parawanami. Nie zawsze można było uwodzić spojrzeniem, stąd wiersze i zapachy. Arystokraci komponowali własne mieszanki pachnideł i używali ich do perfumowania listów i szat. Była to swoista wizytówka. Sama autorka odnotuje: moje serce bije mocniej, gdy śpię w pokoju, w którym pali się delikatne, wytworne kadzidło. Uperfumowane ubrania odkładam na kilka dni. Po włożeniu pachną piękniej niż gdyby dopiero co nasycono je pachnidłem. Genji, bohater poprzedniego odcinka, był oczywiście niedoścignionym mistrzem komponowania zapachów. Gdy tylko pojawi się polskie tłumaczenie powieści, w jednym z rozdziałów szczegółowo przeczytamy o turnieju pachnideł.
Skoro kalendarz pękał w szwach od turniejów zapachowych, poetyckich, ale także od gry w go i zawodów łuczniczych, to nic dziwnego, że na kontakt z rzeczywistością czy rozmowę z pospólstwem czasu po prostu brakowało. W zapiskach spod wezgłowia motywy opresji czy cierpienia kobiet również nie pojawiają się często, w przeciwieństwie do tekstów innych autorek epoki Heian. Można niemalże odnieść wrażenie, że Shōnagon świadomie celebruje głównie miłe aspekty życia. Ton zapisków pozwala nam przypuszczać, że była obdarzona pewną pogodą ducha i dystansem do samej siebie. I choć wiele z jej obserwacji ma charakter bardzo krytyczny, autorka często posługuje się określeniem okashi, odnoszącym się do sytuacji budzących rozbawienie. Termin tłumaczy się na wiele różnych sposobów, ale częściej kojarzy się bardziej pozytywnie, w przeciwieństwie do mono no aware, które wiąże się raczej ze wzruszeniem. Taki też jest charakter jej zapisków, raczej swobodny, utrzymany jakby w tonie pół żartem, pół serio. Obok wysmakowanych poetyckich opisów znajdziemy w nich sporą dawkę złośliwości i niezadowolenia, które z czasem zaczynają bawić czytelnika, bo jest ich po prostu bardzo dużo. Sama często wracam do zapisków spod wezgłowia, gdy chcę poprawić sobie humor. Posłuchajcie tylko, co tam sobie notowała na eleganckim papierze, który cesarzowa podarowała jej długo przed wynalezieniem internetu. Dworzanin piątej lub niższej rangi jest godzien pogardy. Jestem oburzona, gdy słyszę, jak ludzie zwracają się do siebie, używając języka potocznego. Nie znoszę osób, których powóz skrzypi. Czyżby pasażer nie słyszał tych okropnych dźwięków? Kiedy ja podróżuję czyimś powozem i słyszę takie skrzypienie, to denerwuje mnie nie tylko dźwięk, ale także właściciel powozu. Spostrzegłam, że jeden z żołnierzy przechodzących koło mojego powozu ma niedokładnie upudrowaną twarz. Ciemna skóra przebijała spod bieli pudru, tak jakby topniejące płaty śniegu odsłaniały czarną ziemię. Doprawdy wyglądało to fatalnie. Potrzebuję wyjątkowo pięknego wachlarza na specjalne okazje i proszę o pomalowanie go artystę, co do którego talentu jestem przekonana. Nadchodzi dzień odbioru i następuje niemiłe rozczarowanie, gdyż wachlarz jest wyjątkowo źle pomalowany. To okropne. Smutek mnie ogarnia, gdy pomyślę o tych kobietach, które spędzają życie w domach, jedynie służąc mężom. O kobietach, które nigdy nie zakosztowały ekscytującego życia na dworze, a myślą, że osiągnęły prawdziwe szczęście. Są one godne pożałowania.
Woły powinny mieć małe czoła z białą grzywą, także podbrzusza wołów, końce nóg i koniec ogona powinny być białe. Kaznodzieja powinien być przystojny. Żeby właściwie zrozumieć kazanie, należy patrzeć na mówiącego, aby nie zapomnieć o słuchaniu. Tak więc brzydki kaznodzieja może być przyczyną grzechu. Chcę napisać list albo zająć się kaligrafią, więc biorę do ręki czyjeś przybory do pisania. A właściciel mówi: proszę nie ruszać mojego pędzelka. Robi mi się wtedy nieprzyjemnie. Czasem, kiedy czuję się samotna i opuszczona, chciałabym tak bardzo z kimś porozmawiać, że nie przeszkadzałoby mi, gdyby mój rozmówca był osobą niskiej rangi. Czyż to nie dziwne? Sami widzicie, że autorka miała o sobie wysokie mniemanie, a na innych patrzyła z góry, czasem nawet z odrazą. W jej zapiskach znajdziemy całą masę komentarzy na temat wyglądu, manier, sposobu mówienia, zarówno mieszkańców Pałacu Cesarskiego, jak i służby, gości czy uczestników różnych festiwali. Ostatnio sama złapałam się na refleksji w stylu Sei Shōnagon, gdy na pewnej słynnej platformie streamingowej pojawił się notatnik śmierci, kultowe Death Note. Pomyślałam: skandal. Takie dzieło dostępne dla wszystkich, nawet dla mniej wyrafinowanych widzów. Rozbawiła mnie własna niepoważna refleksja. Zresztą sama Sei Shōnagon nawet przyznaje, że czasem wstydzi się tego, jakie myśli przelewa na papier. Chyba muszę wreszcie przestać pisać takie bzdury. Gdybym była młodsza, mogłabym sobie pozwolić na pisanie głupstw, ale w moim wieku powinnam być bardziej poważna. Jednak zaraz o tym zapomina i pisze: nie ma nic gorszego niż nędznie odziany woźnica. Lub wraca do swoich wyliczanek. Autorka tworzy całe listy rzeczy, które ją drażnią i które jej się nie podobają. To, czego nie cierpię. Dziecka, które zaczyna płakać, gdy ktoś opowiada ciekawe nowiny. Ktoś nagle zachorował. Posyłam po egzorcystę. Nie ma go jednak w domu, więc wysyłam posłańca, aby go znalazł. Czekam i czekam nieznośnie długo. Egzorcysta wreszcie przychodzi, więc z ulgą proszę, żeby zaczął zaklęcia. Lecz ten, być może zmęczony niedawnym wypędzaniem zbyt wielu demonów, zaledwie zaczyna recytować modlitwy, a już w jego głosie słychać senność i w końcu egzorcysta zasypia. Och, jak ja tego nie cierpię! Równie mocno nie lubię, gdy starzy ludzie wyciągają dłonie w stronę piecyka, aby się ogrzać. Czy młody człowiek kiedykolwiek zachowałby się w tak nieelegancki sposób? Posłuchajcie tego, bo to akurat nadal aktualne w 2025 roku.
Kiedy kładę się do łóżka, już prawie zasypiam i nagle słyszę przeszywający brzęk komara. Jest też wiele absurdalnie śmiesznych wpisów, jak na przykład to, co powinno być wielkie. Męskie oczy. Gdy są bardzo wąskie, wyglądają zbyt kobieco. Z drugiej jednak strony przerażają mnie oczy wielkie i okrągłe, niczym metalowa misa. To, co przygnębiające. List z prowincji, który przychodzi bez dołączonych podarunków. To, co niestosowne. Kobieta o brzydkich włosach. Śnieg na domostwach pospolitych ludzi, zwłaszcza w świetle księżyca. To, co bezwartościowe. Brzydki człowiek o złym charakterze. To, co wyjątkowo brudne. Ślimak, miotła do zamiatania. To, co wprawia w zakłopotanie, gdy w obecności uczonej osoby jakiś nieuk z przemądrzałą miną rozprawia o dawnych czasach. Codzienne przygody autorki obfitują też w liczne rozczarowania. Kazałyśmy służącym udekorować nasz powóz gałęziami żylistka, które białym kwieciem spływały z dachu niczym baldachim. Miałam nadzieję, że w drodze spotkamy kogoś, kto ujrzy nasz wspaniały powóz i opowie o tym na dworze, ale minęliśmy tylko ubogiego mnicha i kilka osób niskiej rangi. Obok opisów tego, co irytuje czy złości autorkę, pojawiają się również fragmenty poświęcone rzeczom, które wzbudzają w niej zachwyt. Posłuchajcie. To, co porusza serce. Wieczory 26 i 7 dnia miesiąca, kiedy ludzie spotykają się, aby razem oglądać księżyc, który samotnie wychodzi zza szczytów gór. To, co pełne elegancji, młodzieńcy w żałobnych strojach. To, co wspaniałe, chiński brokat. To właśnie dzięki temu, że Sei Shōnagon miała specyficzny charakter, dziś możemy czytać powyższe zapiski. Autorka nie chciała skupiać się na poważnych tematach. Wolała skoncentrować uwagę na detalach, kolorach, strojach, nastrojach, porach roku, zabawach, przekomarzaniu się służby. Uchwycenie całej tej zabawnej i wyrafinowanej codzienności, którą chłonęła całą sobą, było dla niej ważniejsze niż chociażby dogłębna analiza swojego losu, intrygi polityczne czy los cesarzowej Teishi, który stawał się coraz bardziej niepewny. Poza listami tego, co autorka lubi bądź nie lubi, dowiadujemy się też kilku innych bardzo ciekawych rzeczy. Oto na przykład kulisy pielgrzymek, które odsłania przed nami Shōnagon. Młodzi mężczyźni pielgrzymujący do świątyń chętnie przechadzają się obok kwater młodych dam i spoglądają w ich stronę częściej niż na ołtarz Buddy.
Czasem wołają na bok porządkowego, szeptają mu coś na ucho i odchodzą w inną część świątyni. Cóż, nie widzę nic złego w takim zachowaniu. Autorka opisuje też nietypową rozrywkę dworską, jaką było usypywanie śnieżnych górek. Kiedy spadł śnieg, dworzanie konkurowali ze sobą o to, kto uformuje największą, najpiękniejszą górkę ze śniegu i która przetrwa najdłużej, zanim się roztopi. To jeden z moich ulubionych fragmentów. Góra zaprzątała całkowicie moje myśli. 13 zaczął padać deszcz i pomyślałam, że teraz na pewno się roztopi. Martwiło mnie to tak bardzo, że nie mogłam spać. Ludzie, którzy o tym usłyszeli, śmiali się ze mnie. O samej autorce wiadomo niewiele. Nie ma żadnych informacji na temat krewnych ze strony matki. W zapiskach odnotuję jednak: prawdą jest, że w mojej rodzinie było wielu wybitnych poetów. To prawda. Jej ojcem był Kiyohara no Motosuke, utalentowany poeta, po którym ponoć odziedziczyła nie tylko talent literacki, ale też wyrazistą, nieskrępowaną osobowość. Była najmłodszą córką ojca, przyszła na świat, gdy ten miał około 50. Jednak tradycje literackie sięgają faktycznie wcześniejszych pokoleń, bo pradziadek autorki również był poetą. Jego wiersze waka cieszyły się dużym uznaniem. Obfitość domowego księgozbioru prawdopodobnie stworzyła autorce warunki do częstego obcowania z literaturą. Warto wspomnieć jeszcze, że Sei Shōnagon to pseudonim. W realiach epoki Heian nadawanie chociażby przydomków literackich w dużej mierze determinowane było rodowodem. Sei to po prostu inne czytanie znaku Kyo z nazwiska ojca Kiyohara. Natomiast Shōnagon odnosi się do rodzaju sprawowanego urzędu. Praktyka ta wpisywała się w szerszy system nomenklatury arystokratycznej, w którym tożsamość była definiowana poprzez konotacje rodzinne, prestiż rodu i funkcje, jakie sprawowali jego członkowie. Jej wyjątkowa pozycja na dworze wynikała z połączenia wiedzy, spostrzegawczości i uroku osobistego. Zyskała uznanie w kręgu arystokratycznych elit. W jej otoczeniu pojawiali się przedstawiciele najważniejszych środowisk intelektualnych tamtego okresu. Do częstych gości należał Fujiwara no Narinori, wpływowy arystokrata, czy chociażby Fujiwara no Yukinari, jeden z najwybitniejszych kaligrafów epoki. Obecność tak ważnych osób wokół Sei Shōnagon świadczy nie tylko o jej towarzyskiej pozycji, ale również o jej zdolności do podtrzymywania relacji z elitą intelektualną i artystyczną.
Sama cesarzowa Teishi ją uwielbiała, a ona cesarzową niemal czciła. Były sobie bliskie niczym siostry, choć Shōnagon była o około 10 lat starsza. Choć według mnie lektura sugeruje obraz odwrotny, to cesarzowa jawi się jako ta bardziej dojrzała. Z pamiętnika Murasaki Shikibu wynika z kolei, że autorka opowieści o Genjim jej nie lubiła. Opisywała ją jako arogancką i wywyższającą się. W swoim pamiętniku wspomina, że zapisywała chińskie znaki z wielkim samozadowoleniem, ale jeśli przyjrzało się im uważnie, wiele z nich niekoniecznie była zapisana poprawnie. Gdy Shōnagon wycofała się z życia na dworze, prawdopodobnie pomieszkiwała w prowincji Setsu, a ostatnie lata spędziła gdzieś na uboczu Kyoto. Dalsze losy niestety nie są znane. Dokładna data śmierci również pozostaje tajemnicą. Jeśli macie ochotę przenieść się do epoki Heian, ale Genji Monogatari wydaje wam się za długie, sięgnijcie po zapiski spod wezgłowia. Krótsze, lżejsze i do połknięcia w 3 wieczory. Z racji zbliżającego się Halloween na koniec przytoczę kilka zapisków wywołujących u mnie dreszcze i pewien trudny do uchwycenia niepokój, który potęguje fakt, że słowa te powstały tak dawno temu, na przełomie X i XI wieku i szeptają do nas z głębin czasu. To, co budzi niepokój. Dwie osoby, które w odosobnionym miejscu siedzą obok siebie w ciemnościach bezksiężycowej nocy, nie zapalając światła. Osoba jedząca poziomki po ciemku. Towarzyszyłyśmy jej wysokości podczas jej pobytu w urzędzie dworu cesarzowej. Bardzo podobał nam się ten wysoki, choć niezbyt przytulny budynek i stare drzewa w pięknym ogrodzie. Powiedziano nam, że główna komnata jest nawiedzana przez złego ducha, więc odgrodziłyśmy zasłonami wszystkie przejścia, a przed południowym wejściem postawiłyśmy parawan jej wysokości i zebrałyśmy się wszystkie w jednym pokoju. Jechałam okrężną drogą, aby uniknąć nieszczęśliwego kierunku i dotarłam do domu późną nocą. Przez wiele lat w grupie tancerzy podczas festiwalu występował pewien kapitan gwardii, który robił na mnie wielkie wrażenie. Niedawno zmarł i ludzie opowiadają, że jego duch nawiedza most przy świątyni. Bardzo mnie to przestraszyło. Słowa, które budzą niepokój. Przepaść, kometa, wilk. To, czego ludzie zazwyczaj nie wiedzą, to kiedy wypadnie dzień pechowy. Do usłyszenia za 3 tygodnie.